Witam serdecznie, Robert Winkiewicz i Dariusz Szlaga. Jesteśmy doradcami sadowniczymi w Agrosimexie. Na dzisiejszym spotkaniu w Wilanowie prezentujemy kilka naszych produktów. Głównie są to nawozy, grupa nawozów wapniowych, szczególnych nawozów, bo, bo są to nawozy, które oprócz tego, że bardzo łatwo i szybko dostarczają owocom wapń, to, wapń, to również mają dodatkowe właściwości w ograniczaniu chorób i grzybowych, ale i bakteryjnych. Takim flagowym nawozem, produktem, który w tej chwili promujemy, jest właśnie Folanx. Jest to nawóz wapniowy oparty na mrówczanie wapnia. Bardzo duża zawartość wapnia, bo jest to czterdzieści procent tlenku wapnia. Wszystko w postaci mrówczanu wapnia, czyli związek, który przez owoce jest bardzo łatwo, chętnie przyswajalny, ale oprócz tego, tak jak wspomniałem wcześniej, mrówczan wapnia wykazuje bardzo dobre właściwości w ograniczeniu patogenów, czyli również choroby, które atakują rośliny sadownicze. Wiflocal S to jest polski nawóz wapniowy oparty na nanotechnologii. Jest to nanosrebro i wapń. Dzięki temu ten wapń jest też bardzo łatwo przyswajalny przez owoce i również nanosrebro bardzo dobrze ogranicza choroby i grzybowe, ale i bakteryjne. To potwierdził miniony sezon, ponieważ mieliśmy, szczególnie tutaj w okolicach Grójca, mieliśmy sporo problemów z chorobami bakteryjnymi, takimi jak zaraza ogniowa, ale szczególnie rak bakteryjny Pseudomonas. I tam, gdzie wystąpiło, wystąpiły objawy porażenia przez raka bakteryjnego, tam taki program z Wiflokalem właśnie, czyli z tym nawozem wapniowym opartym na nanosrebrze polecaliśmy. Efekty tego programu były bardzo, bardzo zadowalające. Kolejnym nawozem wapniowym jest metalosaty kalcjum. Myślę, że znany Państwu nawóz wapniowy oparty na aminokwasach roślinnych, które też zapewniają bardzo dobre odżywianie wapniem. I tutaj na tym małym banerze, który jest na siatce, grupa nawozów Fosfiron. To są, proszę, proszę Państwa, nawozy fosforynowe, fosfiron magnezowy i fosfiron miedziowy. E, oprócz tego, że dostarczamy fosfor, e, magnez i miedź, to e, fosforyny również bardzo dobrze tutaj e, ograniczają patogeny. E, wiemy, e, że fosforyny e, bardzo dobrze e, wspierają e, ochronę przed parchem e, i to również potwierdziły, potwierdziły badania, e, które były prowadzone w tym sezonie w Instytucie Ogrodnictwa w Skierniewicach. Proszę Państwa, wsparcie ochrony przed parchem to jest nawet do dwudziestu procent, jeśli chodzi o mieszaniny oczywiście z tradycyjnymi fungicydami typu Kaptan czy Delan, łącznie z, z fosforynami. Takie wyniki mamy w tej chwili już, to są fakty. Skuteczność do dwudziestu procent wyższa, jeśli chodzi o ochronę parcha z fosforynami. I proszę Państwa jeszcze,
Jak to tłumaczyć?
jak to tłumaczyć?
Tłumaczyć, tak.
To znaczy, że w tych, na, na tych poletkach, tam gdzie były, był stosowany program e, parchowy, no proszę Państwa, tutaj e, po prostu e, mechanizmy obronne roślin na patogeny są e, na takim poziomie, są podwyższone i e, lepiej funkcjonują, że same się rośliny bronią e, przed patogenami, zarówno tutaj i choroby grzybowe, ale i bakteryjne.
Mechanizm, mechanizm.
Czyli mamy podniesiony mecha- podniesione mechanizmy obronne. To się tyczy i fosforynów, ale również i tutaj nanosrebra, czy, czy również innych tutaj, tych związków, które w tej chwili wprowadzane są do, do, do ochrony, bo wiadomo, że integrowana ochrona, no, tego też wymaga, żebyśmy chemię i pestycydy stosowali tylko wtedy, kiedy jest to nie, niezbędne, no nie, nieuniknione, a wspierali ochronę innymi związkami.